Siemka, to znowu my, Dawidek i Damianek. Pokażemy wam dzisiaj naprawdę super budowlę. Damian ma niezniszczalną zbroję, no nie wiem, czy do końca jest niezniszczalna.
Jest na survivalu.
Ale mój kartograf jest najlepszym kartografem na świecie. Ej, kartografie. Widzicie, ma diamentową oznakę i kartograf, mistrz. Ma naprawdę super itemy. Dobra, wchodzę do odcinka.
Ej, a gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś?
Przepraszam.
No. Ej ty, gdzie jesteś?
A tam lecę do Dzikiego Zachodu. Damian jest teraz na survivalu, więc trochę mu przeszkadza.
Mam problem.
Dziki Zachód jest już gotowy.
Ej, chcesz zobaczyć Hero Villagera z Lucky Blocka?
Ma Hero Villagera, dobra, to wiecie szeryfa, wiecie już o tym. Jest tutaj jakby tam. Tutaj jest sklepik taki. Tutaj jest bank. Zapomniałam zrobić okien. A, są okien. Widzicie? Tutaj, tutaj, tutaj. Dzień dobry. Dziękujemy. <laughs> Dziękuję. Tutaj są sejfy na pieniądze, czyli beczki. Tutaj jest mieszkanie dla bankiera. W mieszkaniu są łóżka, dwie latarenki, kuchenka i tyle. Małe mieszkanie, najmniejsze, ale wystarczające. No i zagroda z moimi koniami. No i tutaj <laughs> kuźnia, to jest moja ulubiona. Ale naprawdę nie przepadam za oswajaniem.
Ej, pokaż tego nowego villagera.
Idź. Idź do siebie. Widzicie? A tutaj jest... Tutaj zaczynam budować średniowieczną osadę górniczą. Tutaj jest kartograf kolejny, ma trochę inne rzeczy, ale tutaj jest. Są dwie chaty.
Ej, patrz Dawid mnie raz.
Nie!
Raz tylko.
Tutaj są dwie chaty, tutaj jest pole. To jest kompostownik, by robić mączkę. O, rolnik! Rolnik jest. Ale super. O, ale fajne. To jest mój pierwszy rolnik na tym serwerze. Tu jest kuźnia, podobna jak jest na Dzikim Zachodzie, widzicie? Tutaj jest kopalnia, zacząłem ją dopiero budować, ale tak to ja zrobiłem tylko tak, ale zaraz będzie już więcej. Dokopałem się już do kamienia. Mam nadzieję, że chociaż tutaj są rudy, no bo to jest kopalnia złota. Może po prostu kopalnia i tyle. Tutaj jest kolejny kowal.
Tutaj jest ścieżka, są dwie chaty. Chaty jeszcze nie są umeblowane, ale jest już podłoga, oświetlenie. Są już tam chaty, podłoga i są dobrze. Okna są takie same jak na Dzikim Zachodzie. Tutaj wygląda tak samo, jeszcze nie ma. No. Co to? Co to się... Co to?
Gdzie jesteś?
Nie bij nic. Tutaj jestem.
Dobra, jak się przyjechał, bo ja piszę komendę.
Dobra.
Cześć.
Tak wygląda. No wszystko.
Cześć, Dawid.
Cześć. Dobra.
Pasnij mnie raz. Raz.
Po co mam cię pacnąć?
Raz łapką, raz łapką.
Ale czym?
Łapką. Ej, to nie boli. Ja nie tracę w ogóle niczego. Trzy raz. Ja! Nie, mnie to nie bije. To nie bije, bo ja mam hero zbroję. Teraz ja, teraz ja.
No to dlatego.
Teraz ja cię obrywam.
Ty... I tak mi się nic nie stanie. <laughs>
A ty mnie. Nie, zobacz. Jestem niezniszczalny.
A masz.
Niezniszczalny, jeszcze raz.
<laughs> No wiem, nie chcę się bić.
Ale jestem niezniszczalny, jestem dobry.
Ale tutaj, naprawdę, mój Dziki Zachód jest naprawdę fajny. No to tutaj to wszystko wiecie. Jeszcze tylko będę musiał tam dopisać bank, albo nie muszę, tutaj jeszcze będę musiał dodać siodła i takie inne. I tyle. Z Dzikiego Zachodu. Dobra. Teraz pokażę wam tego hero osadnika.
Hero Villager sprzedacie dom.
A, hero villagera. On tutaj, on naprawdę...
On ma nick.
Ej, Damian, chodź tu.
Zaraz, muszę tego pobiec.
Dobra, tak wygląda Hero Villager. Podobny do Kowala, ale wygląda inaczej.
Co wy już skończyliście? Jeszcze odcinek się nie skończył, muszę pobiec do Dawida.
Tutaj jest podobny do Kowala, ale nie jest kowalem.
To jest super bohaterem.
Jesteś tu, Damian? Tak, jest super bohaterem, mimo że jest handlarzem. On jest handlarzem bardziej, ale super handlarzem. O, tak można powiedzieć. Super handlarz.
No.
<laughs> Ale on się nazywa Hero Villager.
Ej, daj, można mu dać dwa niki. Dać mu z tabliczki z imieniem.
Nie, Damian, może lepiej nie. A wiecie jak? A wiecie skąd on jest? Z Lucky Bloków. Bo działają tylko na survivalu wykopane kilofem. Hero Villager, Hero Villager, Hero Villager, Hero Villager.
Cześć, siema.
I patrzcie. Pacnij go. Padł! Nie! Mój osadnik.
Przypadkowo. Ups. Musimy najpierw odnowić mojego osadnika.
Dobra, to są osadnicy nowi.
Musimy go odnowić.
I tak dalej. I jak zwykle. Pa, pa!
Pa, pa!